Stawia na naszej drodze wobec drogi i celi, które On nam wyznacza. Chcieliśmy być jak święty Florian czy święty Jugurty z legionistą rzymskim, który jest gotowy oddać swoje życie, poświęcić swoje życie dla drugiego człowieka i żyć w tej wierności. Dzisiaj stajemy wobec dwóch wielkich tajemnic. Pierwsza to jest doświadczenie Maryi, jako tej, która była bez grzechu, która była szczególnie blisko Pana Boga, a druga tajemnica to jest miłosierdzie Boże. Jeśli poznawaliśmy to doświadczenie wspólnoty i rycerskości wobec tych tajemnic Bożych, męstwa wobec tych tajemnic Bożych, które Bóg nam stawia na naszej drodze, to są pewne reguły, zasady, którymi chcemy się kierować, aby wzrastać w wierze. Chcemy iść za Jezusem Chrystusem, więc przychodzimy do Kościoła. Jak przychodzimy do Kościoła, to nie przychodzimy do budynku, nie przychodzimy do struktury czy do idei, ale przychodzimy do ludzi, których chcemy spotkać, z którymi chcemy razem się modlić, którym chcemy pomagać, od których chcemy otrzymać też miłość. Jeśli chcemy w tym wszystkim uczestniczyć, jeśli chcemy doświadczyć tej wspólnoty, to przede wszystkim chcemy dać coś z siebie. Nie tylko chcemy brać, nie, bo też trzeba się nauczyć brać, ale chcemy wykorzystać te wszystkie talenty, umiejętności, które Bóg w nas włożył w służbie drugiemu człowiekowi. I teraz jeśli mamy te dwa elementy Kościoła i osobistej służby drugiemu człowiekowi dla budowania tej wspólnoty, to teraz pozostaje ten najtrudniejszy element, który powinien być na samym początku, to jest wiara, że jestem kochany przez Pana Boga, że jestem przez Niego wybrany, że jestem kimś wyjątkowym w Jego oczach. Mimo moich grzechów, mimo moich potknięć, mimo mojego braku wiary, mojej grzeszności, jestem kochany przez Pana Boga i jestem kimś wyjątkowym w Jego oczach. Kiedy byłem bardzo mały, to moja mama mi powiedziała, że pierwsze dziecko, które się poczęło, poroniła. Straciła to dziecko. I tłumaczyła mi to w takim sensie, że mogłeś mieć brata, który mógł się urodzić przed tobą, ale się nie urodził, ale i ty się urodziłeś. Takich słów użyła, i ty się urodziłeś. Więc ja od razu zadałem pytanie mojej mamie, a dlaczego się urodziłem? No i mama, bo Bóg tak chciał. Bóg chciał, żebyś się urodził. A wy chcieliście, żebym się urodził? I moi rodzice, oczywiście, że tak. Byłeś chciany, planowany, tęskniliśmy za tobą i chcieliśmy, żebyś się urodził. I zobaczcie te słowa, które moja mama wypowiedziała do mnie na samym początku mojego życia i na samym Początku mojej świadomości istnienia nadały mi niesamowitą godność jako osoby. Że nie dosyć, że moi rodzice chcieli, żebym się urodził, to jeszcze Bóg chciał, żebym żył na tym świecie. I jeśli moi rodzice, czyli najważniejsze osoby w moim życiu, i Bóg, Stwórca tego świata, chciał, żebym tutaj żył na tym świecie, to ja tego życia nie mogę zmarnować. Ja to życie muszę przeżyć w sposób wyjątkowy. I mimo mojej grzeszności, mimo wszystkich moich potknięć, które zdarzają mi się gdzieś w życiu, to cały czas gdzieś w mojej świadomości tkwi taka myśl, że Boże, Ty mnie powołałeś do czegoś ważnego. A czym jest to ważne? To jest właśnie świętość, wyjątkowość, żeby ten świat przez moje życie zmienić na lepsze. Żeby przez to, jakich wyborów dokonuję w moim życiu, ten świat stale budował Królestwo Boże tutaj na ziemi, czyli żeby w tym świecie odbudować to, co było w zamyśle Pana Boga na samym początku, żebyśmy wszyscy żyli w raju. A wszyscy będziemy żyli w raju wtedy, kiedy będziemy wzrastali w wzajemnej miłości i w budowaniu wspólnoty. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj, patrząc na swoje życie, żeby każdy z Was spróbował poczuć właśnie to, co ja poczułem wtedy, kiedy moja mama do mnie kierowała te słowa, że jesteś wybrany przez Pana Boga i powołany do czegoś szczególnego. Dlatego nie możesz zmarnować swojego życia. Nawet jeśli by się wydawało, że twoje życie jest przegrane, że cały czas coś ci się nie udaje, że cały czas nie możesz złapać tego Ducha Bożego, żeby się modlić, żeby czuć Pana Boga cały czas w swoim życiu, cały czas nie potrafisz wybierać dobra, ale cały czas wybierasz zło i spotykasz niewłaściwych ludzi na swojej drodze, to i tak jesteś powołany do czegoś wyjątkowego. Jesteś powołany do tego, żeby w swoim męstwie stawiać czoło temu wszystkiemu, co jest złym doświadczeniem i cały czas walczyć o to, żeby wygrywało dobro. Żebyś nie przyzwyczaił się do tego, że jesteś grzesznikiem, żebyś nie przyzwyczaił się do tego, że jesteś powołany do byle jakości, że jesteś powołany do grzeszności. Ale że Bóg cały czas wybiera ciebie spośród tych wszystkich ludzi, którzy są wokół ciebie. Nie traktuje ciebie jako masy, do której przemawia, ale traktuje ciebie w sposób indywidualny i szczególny. I walczy o to, żebyś usłyszał Jego głos w swoim sercu. Zobaczmy dzisiejszą Ewangelię. Kiedy anioł przychodzi do Maryi i mówi jej, że znalazłaś łaskę u Boga, że jesteś w sposób szczególny wybrana. I Maryja nie może w to uwierzyć. Jak to jestem szczególnie obrana? Jak to się stało? Tak, Ciebie wybrał, żebyś stała się matką Jezusa Chrystusa. I to jest tak, że Bóg do każdego z nas kieruje takie słowa, że jesteśmy powołani właśnie do jakiejś szczególnej misji naprawiania tego świata, do jakiejś szczególnej misji świętości, że zawsze musisz być kimś szczególnym dla kogoś, kogo masz kochać. Dlatego nie możesz zmarnować swojego życia, bo wszyscy ci ludzie, którzy żyją wokół ciebie, czekają na twój gest miłości, na to, że staniesz się dla nich inspiracją do lepszego życia. I kiedy ty nie uwierzysz w to, że jesteś powołany do czegoś wyjątkowego, kiedy ty nie uwierzysz w to, że możesz dawać miłość, no to ci wszyscy ludzie nie doświadczą tego, do czego Bóg ciebie postawił. Spójrz na Maryję. Spróbuj uwierzyć w to, że nie tylko ona została wybrana pośród wszystkich ludzi na ziemi, ale że Maria po to była zwykłą kobietą, zwyczajną kobietą z Nazaretu, nikim szczególnym, nie była jakimś możnowładcą, o którym mówiliśmy w pierwszy dzień, ale była zwykłą kobietą z Nazaretu, do której przychodzi Bóg, tak jak do Jana Chrzciciela, który był na pustyni i przemawia do niej Bóg, że zostałaś wybrana i uwierz w to, że jesteś kimś wyjątkowym. Druga historia z dzisiejszej Ewangelii to święta Elżbieta, która uchodzi za niepłodną. Czyli w ówczesnym mniemaniu ludzi została ukarana przez Boga za jakieś grzechy. Czyli jest pozbawiona błogosławieństwa Bożego, ponieważ nie ma dziecka. I raptem Pan Bóg zsyła na nią swoje błogosławieństwo. W późnej starości Elżbieta poczęła dziecko w swoim łonie. To dziecko rośnie, bo dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Dla Boga wszystko jest możliwe. I Pan Bóg może przez to, że długo Elżbieta nie mogła mieć dzieci, chciał pokazać, że On nawet w tej późnej starości tej kobiety może sprawić cud, że ona pocznie swojego syna i porodzi tego syna, Jana Chrzciciela, który znowu jest powołany do czegoś wyjątkowego. Bo Bóg chciał, żeby Jan Chrzciciel się urodził, Bóg chciał, żeby Jezus Chrystus się urodził, rodzice chcieli, żeby oni się urodzili i tak samo w waszym przypadku Pan Bóg chciał, żebyście wy się urodzili i wasi rodzice chcieli, żebyście się urodzili. Dlatego jesteście tak samo jak Jan Chrzciciel, tak samo jak Jezus Chrystus, tak samo jak Matka Boża, powołani do ważnej misji. Może nie będziecie opisani w Piśmie Świętym, może nikt nie usłyszy o tej ważnej myśli, o tej ważnej misji, ale wasze dzieci, wasi bliscy, wasi przyjaciele doświadczą tej miłości, którą wy im dacie. Jeśli zmarnujecie tą szansę, jeśli nie uwierzycie w to, że jesteście gotowi i zdolni do tego, żeby dawać miłość, to tak jakbyście nie odebrali tej wiadomości od Boga, którą On dzisiaj do was Wysyła. I druga sprawa związana z miłosierdziem Bożym. Czasami tak widzę, że przychodzą właśnie do mnie ludzie, to są szczególnie ci, o których mówiłem wczoraj, ta para, która do Komunii Świętej nie może chodzić, ponieważ mieszkają ze sobą przed ślubem, albo ktoś myśli, że nie może iść do spowiedzi świętej, ponieważ Pan Bóg mu nie wybaczy. Tak czasami moich przyjaciół, znajomych, takich ateistów podpuszczam, mówię, przyjdź do mnie do spowiedzi, wyspowiadaj się w końcu. Nie, nie, nie przyjdę do ciebie. O, jakbyś usłyszał moje grzechy, to byś padł, na pewno zemdlał. To są tak straszne grzechy, że lepiej chcę ci tego oszczędzić i do ciebie do spowiedzi nie pójdę. I w ogóle jakby ksiądz usłyszał, jakim ja jestem grzesznikiem, takie przechwalanie się, jakim ja jestem wielkim grzesznikiem teraz. Tyle lat nie byłem u spowiedzi. Jestem największym grzesznikiem tego świata. I teraz ja próbuję często właśnie gdzieś tam w takich sytuacjach towarzyskich trochę nadać spowiedzi nie charakter śmieszny, ale taki charakter delikatny, że ty idąc do Jezusa Chrystusa nie idziesz na jakieś przesłuchanie, w którym zostaniesz teraz steroryzowany przez Boga, że zostaną ci wyliczone wszystkie twoje błędy i grzechy, ale idziesz w ramiona Jezusa Chrystusa przebaczającego, tego, który czeka na ciebie od dłuższego czasu i który nie chce ciebie zgnębić, który nie chce ciebie poniżyć, który nie chce udowodnić, że się myliłeś, a teraz przychodzisz tutaj i ja miałem rację, widzisz. Tylko Jezus jest tym, który chce na nowo dać ci godność dziecka Bożego, który chce na nowo odbudować w tobie wszystko to, co może zgubiłeś z biegiem swojego życia, który chce wlać w twoje serce tego Ducha Świętego, abyś poczuł, że On jest tam obecny, że w wnętrzu twojego serca nie ma pustki, nie ma zniechęcenia, nie ma braku wiary. Gdybyś nawet nie słyszał tego Boga, nawet nie czuł Go, to że On cały czas tam jest i czeka na ciebie. Czeka na to, aż się zwrócisz do Niego i powiesz: Panie, jestem przy Tobie. Pragnę Twojego wybaczenia, pragnę Twojego miłosierdzia, żeby zacząć od początku. Żeby zacząć od początku. Niekiedy ktoś przychodzi do mnie, co się spowiada, może co tydzień albo co 2 tygodnie. Już tak robi od dłuższego czasu i mówi: proszę księdza, już chyba więcej nie przyjdę do tej spowiedzi świętej. Ja mówię, dlaczego? Mówi, bo ciągle przychodzę z tymi samymi grzechami. Już mi wstyd jest po raz kolejny podchodzić do tego konfesjonału, jak już widzę, że ksiądz znowu siedzi i ksiądz sobie teraz na pewno pomyśli, że jestem taki beznadziejny, bo ciągle przychodzę z tymi samymi grzechami. Ja mówię, nigdy sobie nic nie myślę. Na pewno ksiądz sobie teraz myśli i ksiądz będzie krzywo na mnie patrzył, jak będziemy szli teraz gdzieś na ulicy, bo zobaczy ksiądz, jakim jestem grzesznikiem. I ja mówię, odetnij się od tego myślenia.
Zapomnij właśnie o takim sposobie myślenia, bo potem idziesz do spowiedzi świętej, żeby odciąć się od grzeszności, czyli zapomnieć o tym wszystkim, co uczyniłeś złego w swoim mijającym życiu, zacząć od początku i skupić się na miłosierdziu Bożym, czyli na wybaczeniu. Że Bóg jest tak dobry, że odradza mnie. Że On znowu chce, żebym się odrodził, że On znowu chce, żebym się urodził na nowo. Że daje mi czystą kartę. I jeśli ty nie potrafisz sobie wybaczyć często i myślisz sobie, że nie zasługujesz na miłosierdzie Boże, bo nie jesteś wybrany tak jak Matka Boża, bo nie jesteś wybrany tak jak Jan Chrzciciel, bo nie jesteś jakimś wielkim świętym, ani nie jesteś nikim nadzwyczajnym, ani możnowładcą, to te przykłady świętych po to są podane w Piśmie Świętym, żebyś właśnie uwierzył w to, że Bóg daje ci szansę zacząć od początku. Kiedy patrzymy na apostoła Pawła, który był wielkim grzesznikiem, albo bardzo oddany może swojej starej wierze, i widzimy, jaka przemiana się w nim dokonuje, że on jest gotowy z jednego krańca świata biec na drugi, żeby głosić Ewangelię, jest gotowy cierpieć za Jezusa Chrystusa, jego statki się rozbijają, on cały czas płynie i nie poddaje się, bo ma cel. Odkrył miłość i wybaczenie Jezusa Chrystusa. Mimo że tyle złego uczynił bezpośrednio Jezusowi Chrystusowi i jego wyznawcom, nie tylko samemu sobie, ale prześladował Kościół, to Jezus jego właśnie wybrał i powiedział: jesteś moim wybrańcem. Jesteś tym, który ma iść na krańce świata i głosić Ewangelię. I Paweł tak bardzo w to uwierzył, że nikt już nie był w stanie go zatrzymać. I apostołowie, kiedy byli w wieczerniku razem, we wspólnocie i za bardzo nie wiedzieli, co mają robić ze swoim życiem, bo Jezusa już nie ma, nie ma ich mistrza, nie ma przewodnika. I tu nagle zstępuje Duch Święty na apostołów i na Maryję i oni odkrywają, tak, jesteśmy gotowi wyjść na zewnątrz, żeby opowiadać o tym wszystkim, co nas spotkało, żeby opowiedzieć o Jezusie Chrystusie. Wychodzą na zewnątrz z wieczernika, zaczynają w różnych językach przemawiać do ludzi i nagle doświadczają tego, że ta miłość, która ich dotknęła, ten Duch Święty, który zstąpił na nich, zaczyna zstępować na ludzi, którzy ich otaczają. Stali się potrzebni w wierze. Stali się potrzebni w miłości. I przez te rekolekcje chciałbym, żebyście odebrali ten komunikat, że mężne wyznawanie wiary to nie jest konsumpcjonizm w wierze. To nie są kolejne rekolekcje, w których ksiądz ma mnie zabawić, ma mnie pobudzić, ma coś sprawić, żebym ja poczuł Jezusa Chrystusa, że przychodzenie na mszę świętą To nie jest kolejny obowiązek do spełnienia w wierze, ale że przez to, że ja przychodzę tutaj na mszę świętą, przez to, że ja uczestniczę w tych rekolekcjach, to jest dowód na to, że Bóg zsyła na mnie Ducha Świętego i powołuje mnie do czegoś ważnego, żebym wyszedł na zewnątrz, żebym wyszedł do moich bliskich, przyjaciół, szczególnie tych, którzy może nie doświadczyli nigdy miłości Jezusa Chrystusa, którzy nigdy nie usłyszeli, po co w ogóle jest Ewangelia napisana, którzy nigdy nie poczuli miłości Jezusa Chrystusa i wybaczenia, czyli w sposób szczególny do tych, którzy zostali pozbawieni godności i uwierzyli, że trzeba żyć w grzechu, bo są takie czasy, to wy jesteście powołani właśnie do tego i wezwani do tego, żeby do nich iść i powiedzieć, że ja doświadczyłem miłości Jezusa i wybaczenia. Ja doświadczyłem Jego miłosierdzia, dlatego chcę być z Tobą, żebyś tego samego doświadczył. Dlatego zawalczę o Ciebie, żebyś tego samego doświadczył. Żebyśmy mogli być razem na drodze, która prowadzi nas do wzrostu. Żebyśmy mogli być razem na drodze, która prowadzi nas do wzajemnej miłości i zrozumienia. Chrystus wychodzi w waszym kierunku dzisiaj. Daje wam za wzór tych wielkich świętych. Pokazuje wam, że dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. W tym pierwszym dniu roku miłosierdzia, kiedy kończymy nasze rekolekcje, a zaczyna się życie w wierze, Chrystus przebacza wam wasze grzechy, wlewa dzisiaj podczas tej mszy świętej na was Ducha Świętego, abyśmy wychodząc z tego wieczernika niczego już się nie bali. Żebyśmy nie wątpili. Żebyśmy mieli odwagę w końcu żyć w własnym powołaniu, żebyśmy mieli odwagę dokonać właściwego wyboru i pójść za Nim. Może nie będzie to łatwe na samym początku, ale kiedy będziesz mężnie pokonywać te wszystkie trudności, kiedy będziesz mężnie starał się zawalczyć o swoją wiarę, kiedy nie będziesz sędzią wobec Jezusa Chrystusa i Jego Ewangelii, kiedy nie będziesz osądzał Jezusa w Jego działaniu, ale staniesz się tym, który jest stworzeniem i w pokorze idzie za Nim i w pokorze wierzy Mu, że On zawsze obdarza Ciebie miłością, to w Twoim sercu naprawdę dokona się wspaniała przemiana. Obudzi się wiara na nowo. Doświadczysz pewnego rozbłysku Twojego życia, że jestem potrzebny drugiemu człowiekowi.